Cześć, tu Jarzyna, a to jest mój podcast. Podcast o klasycznej motoryzacji, o ciekawych ludziach, miejscach i o historiach, które chcę Wam opowiedzieć. Cześć, cześć. Dzisiejsza historia to jest historia dwóch kobiet, jednej z Krakowa, drugiej z Wrocławia, które spotkały się w Palermo, by razem od tego czasu zacząć jeździć starym samochodem po Europie. Dzisiaj gośćmi moimi będą Karo i Kaja. Cześć dziewczyny.
Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, wcześniej przed nagraniem rozmawialiśmy o tym, że ta wasza historia zaczyna się w Palermo. No to zaczynajmy. O co w ogóle chodzi z tym Palermo?
No, chodzi o to, że my wyruszyłyśmy wtedy na nasz pierwszy w życiu zlombol w 2016 roku i każda z nas pojechała w zupełnie innych ekipach, w ogóle się nie znałyśmy wcześniej. I wydarzyło się tak, że na kempingu na mecie nasze samochody były zaparkowane obok siebie. Teraz to jest ta niechlubna część tej <laughs> historii.
Twoja niechlubna.
Moja, tak. Kiedy to ja po 5 dniach spędzonych z dużą ilością testosteronu w naszym żuku stwierdziłam, że już po prostu mam dość, że ja już dłużej z nimi nie wytrzymam i ja nie wracam z nimi do domu. I po prostu po jednej wielkiej aferze wyszłam, trzasnęłam drzwiami i podeszłam do pierwszej ekipy, która stała obok i zapytałam, czy mają miejsce i czy mogą mnie zabrać do domu. Oni powiedzieli, że tak, jasne i tak dalej. Potem coś tam było, że no tutaj jeszcze jest Kajka, ale ona gdzieś tam biega po kempingu i wszyscy, dobra, spoko.
Tak jeszcze, Karo, dla porządku powiedzmy, że w Palermo spotkaliście się, bo to był rajd, nie? To był rajd zlombol.
Tak, to był rajd zlombol, to była meta Złombola, nasz pierwszy zlombol.
Nasz pierwszy.
No i co? No i następnego dnia rano ja się obudziłam, a Kajka robiła jajecznicę bodajże.
Nie, nie jaką jajecznicę, nie. Ja akurat zdarzyło się, że ekipę, którą poznaliśmy, z tą ekipą, z którą jechałam, poznaliśmy wcześniej. No i poszłam do nich sobie po prostu zapoznać się lepiej. No i tak jakoś tam zasnęłam, no i rano wstaję, patrzę, a koło naszego żuka rozbity namiot. Mnie nie było, no to będę miła, chłopakom melona na śniadanie pokroję. Melon to był, <laughs> melon.
O, to był melon, okej. <laughs>
I nagle patrzę, że ktoś w namiocie się rusza, ja tak zaglądam, patrzę, a to płeć piękna. I tak nagle się przedstawiamy, cześć Karolina, cześć Karolina i się okazało, że mamy tak,
I okazało się, że wracamy do domu tym samym żukiem.
tak.
To była taka dla nas taka nowa rzecz zupełnie. I nagle po 5 dniach, kiedy dookoła ciebie są tylko faceci, spotykasz kobietę i jedziesz z tą kobietą jednym samochodem, to śmiałyśmy się na pierwszej stacji, bo Jezus Maria, w końcu jest z kimś do łazienki. <laughs> To było takie cudownie, że tu jesteś. Ale wtedy mieliśmy też taką przygodę, że w tym żuku, w którym my jechałyśmy, urwał się wał napędowy.
Nie było wtedy wesoło, wręcz bym powiedziała, <laughs> było mocno stresująco, bo wręcz nam wystrzelił wtedy spod żuka na dwie Części się rozwalił.
Nie było... On nam... Tak. Uderzył w samochód, który jechał za nami, rozwaliło nam bak.
Włoski, no. Ale w sumie była ciekawa sytuacja, bo nagle policja z podziemi się wyłoniła i my tam szybko ratujemy, chłopaki ratują, wymyślałem pomysły, bo ropa się leje na jezdnię, coś tam, oni tylko szybko, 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 stali obok i co było? Czy mamy zapalniczkę, bo oni chcą sobie zapalić, ale mają gdzieś, że tam, nie wiem, ci ludzie zaparkowali z przodu, co ten kawałek wału w nich uderzył i nimi się w ogóle nie interesowali, nas pospieszali, tylko se stali, palili papierosa, my tak, okej, fajnie.
Tak, no i potem skończyło się tym, że zostaliśmy scholowani z autostrady, bo jechaliśmy wtedy, tak, jechaliśmy na dwa żuki, to też zapomnieliśmy o tym wspomnieć, że wracaliśmy na dwa żuki, te żuki miały dokładnie ten sam kolor, więc to było takie, że jeden ciągnął drugiego.
<laughs> Tak, no.
Zostaliśmy scholowani na pobocze, tam był w ogóle komis samochodowy bodajże i no skończyło się tak, że w tym momencie jakby po 60 kilometrach bodajże nasza wspólna przygoda się zakończyła. Kaja wróciła drugim żukiem na kemping, no bo tam miała ekipę.
Z tą ekipą właśnie, której my pomagaliśmy. Pozdrawiam ta, która poddaje się ostatnia. Właśnie byli na tyle mili, żeby mnie z powrotem dotaszczyć do Polski.
No a że ja nie miałam za bardzo opcji, no to ja zostałam z chłopakami, którzy jechali do Wrocławia, no bo z Wrocławia to już się dostanę do domu bez problemu. No i tak właśnie po 60 cudownych <laughs> kilometrach wspólnie spędzonych musiałyśmy się z Kają rozstać. Tak, no i jakby nasze połączenie już takie <laughs> chyba do końca pojawiło się wtedy, kiedy właśnie nasi znajomi z Wrocławia zorganizowali, tak, miesiąc później bodajże zorganizowali taką imprezę, taki after pozłombolowy.
Jakoś było. W tym samym roku.
Ja tam pojechałam i jak siadłyśmy z Kajką o 6 rano, zaczęłyśmy ze sobą gadać.
Aż do 11.
Tak siedziałyśmy do 11 i nie mogłyśmy przestać. Odkryłyśmy, że mamy mnóstwo jakichś tam wspólnych historii, że mamy bardzo podobne charaktery do siebie.
I co? Czyli czasami dwie kobiety muszą wsiąść do dwóch różnych żuków, żeby przejechać pół nie Polski, pół Europy, pół świata, no świata, pół Europy,
Świata, tak.
Polecamy.
żeby później znaleźć się w jednym samochodzie.
<laughs>
Tak, dokładnie. Tak było.
I wtedy właśnie przy tych rozmowach do 11 było, zażartowałyśmy, bo wtedy jeszcze sobie tak żartowałyśmy, fajnie by było, damski team, ale tak wtedy jeszcze w ogóle nie było damskich teamów, w ogóle było bardzo mało kobiet na Złombolu, bo to się tak zaczynało w sumie razem z nami, to tak
Później... Może kiedyś. Fajnie by było, tak, no. Bo to było tak, że to był ten taki szał, bo to była 10.
niby ostatnia było tak, no wtedy 800 aut się zgłosiło.
edycja, miała być ostatnia, więc był bardzo duży, bardzo duży szał. Nie, wtedy było 500. Ponad 500 było wtedy. 800 było, jak jechaliśmy na Halkidiki.
A tak, tak, dobra, pomyliłem się edycję.
No. W każdym razie właśnie byłyśmy w mniejszości żeńskiej i wtedy miałyśmy jakieś takie, że fajnie by było, ciekawe jakbyśmy sobie dały radę i w ogóle. No ale jakby wiedziałyśmy, że jesteśmy totalnymi świeżakami w temacie i w ogóle jakby nasze pojęcie na temat samochodów, no to dla mnie było tyle, co usłyszałam od chłopaków w garażu gdzieś tam. Rok później, jak jechaliśmy do Hiszpanii, pojechałyśmy dwoma żukami, ale to było tak, że to była nasza znajoma ekipa.
I wspólnie w sumie pojechaliśmy.
Jechaliśmy jako Żukołak i Żuk Team. Pozdrawiamy serdecznie. <laughs>
Dziewczyny machają zawsze do...
Machamy.
<laughs> To wiedzcie, że razem z pozdrowieniami słownymi jest też machanie ręką.
Tak, <laughs> tak, dokładnie. No i właśnie Złombol do Hiszpanii pokonaliśmy razem na dwa żuki. Ja w Żukołaku, Kaja w Żuk Team i w jedną i w drugą stronę razem.
Kolejny raz z męską ekipą.
Tak, ale tym razem było nas troszeczkę więcej, jeśli chodzi o kobiety, bo u nas w Żukołaku jeszcze jechały dwie koleżanki, także ja mam takie wrażenie, że to był bardzo fajny Złombol, ten 2017.
A, tak, u ciebie, ja znowu w męskim, no. Mhm. Pomijając przerwy co chwilę?
To był, tak, mieliśmy przerwy co 20 minut, pozdrawiamy Dżuki, ale to był naprawdę super Złombol wtedy.
Tak. No i meta była super.
I wtedy miałyśmy też taką sytuację, że spotkaliśmy się na trasie z naszymi znajomymi z Wrocławia właśnie, którzy pojechali na ten Złombol Fiatem. U mnie duży Fiat zawsze wzbudzał sentyment, bo mój ukochany dziadek jeździł dużym Fiatem.
No właśnie, u ciebie też jest ta ciekawa historia z dużym Fiatem, nie?
I ta ciekawa historia z dużym Fiatem zaczęła się właśnie od tego Złombola i od tego, że wsiadłam do tego Fiata. Bo to było tak, że spotkaliśmy się na jakimś kempingu na Wydmach bodajże, we Francji jeszcze. I to mieliśmy taki krótki odcinek do przejechania do mety, więc pozamienialiśmy się składami i my z Kają wsiadłyśmy do Łukasza i jechałyśmy na metę Fiatem.
Tak.
I jak przejechałyśmy się tym dużym Fiatem, to mieliśmy takie: Jezu, jak to jest cudownie i że tak.
No inaczej niż w Żuku jest, no niby ciaśniej w sensie, bo w Żuku masz bezpośredni kontakt z osobami, z którymi z tyłu siedzisz tak naprawdę, a w osobówce no to jak w osobówce, nie?
Było super i my mieliśmy takie, że wróciłyśmy, nawet nie zdążyłyśmy wrócić chyba, jak pojawiły się u nas myśli, że w przyszłym roku jedziemy na Złombol Fiatem i robimy to jako babska ekipa. I chyba 2 tygodnie po powrocie z tego Złombola pakowałyśmy się w auto i pojechałyśmy pod Koszalin razem z naszymi dwoma kolegami, którzy robili za speców, bo oni wiedzą coś o samochodach, a my nie.
Speców od auta.
Zabraliśmy ich ze sobą, pojechaliśmy pod Koszalin, bo tam znalazłam Staszka.
Staszka.
No i jak już pojechałyśmy tak daleko, no to już dobra, no to go kupimy i kosztował za dużo.
<laughs> Na to, jakim był stanie.
Ja twierdzę, że on jest najpiękniejszy na świecie i po prostu nie ma lepszego Stanisława niż on.
Byłyśmy świadome. Oczywiście. Ale już wtedy wiedziałyśmy, nawet my, że no.
Że to jest skarbonka po prostu taka bez dna.
Tak.
No i przywiozłyśmy tego Staszka, ja go przywiozłam do Krakowa.
Staszek ile miał lat?
Jezu, Staszek był 88.
Polski Fiat 125P.
7 marca. 7 marca urodziny miał dzień po mnie. Damian, sprawdź to w dowodzie rejestracyjnym. <laughs> Tak, przywiozłyśmy Staszka. Staszek dzielnie pokonał całą trasę
No, bardzo dobrze w sumie jechał.
spod Koszalina do Krakowa.
No.
Właściwie nic się nie stało, oprócz tego, że jak się rozpędziłam i jechałam 120, to po prostu licznik przestał mi pokazać prędkość. I to była nasza pierwsza awaria.
Tym Staszkiem, tym polskim Fiatem miałyście jechać jako pierwszy raz damska ekipa, nie?
Na Halkidiki.
Co się stało, że nie pojechałyście Staszkiem?
Stało się to, co się często dzieje, kiedy jest się takimi ludźmi jak ja i Kaja, czyli że często zostawia się rzeczy na ostatnią chwilę, a raczej bardzo często.
To miała być pierwsza nazwa <laughs> naszego teamu.
I generalnie tak się nazywałyśmy na pierwszym Złombolu, na ostatnią chwilę.
Znaczy z wyblakłą miętą, ale na ostatnią chwilę było dopięte.
Tak? Tak. Tak, bo jeszcze jak się rejestrowałyśmy na Złombol, to nie wiedziałyśmy, czym pojedziemy, więc <laughs> musiałyśmy mieć jakąś nazwę. W każdym razie tak, miał to być Staszek, no ale oczywiście ja z racji tego, że zabieram się za wszystko Na ostatnią chwilę, no to nagle sobie uświadomiłam, że o Jezus Maria, zlombol za 3 miesiące, a Staszek jest niezrobiony i tam jest nic niezrobione.
W sensie, nawet nie sprawdzony był.
Sieć kontaktów, którą mam gdzieś tam, zupełnym przypadkiem doprowadziła mnie do ekipy DZD, którzy...
Weź powiedz rozwinięcie, bo to jest ciekawe.
Bo to są dłubacze z Naddłubni, ale to są teraz jakby dwie ekipy, jest DZD i dłubacze z Naddłubni. Nie pamiętam, które to jest karetka, a które to jest Staszek.
O kurde.
Staszek to jest
Nie, Staszek to jest dłubacze z Naddłubni, a DZD to jest karetka.
Pewność?
Tak.
Jeżeli ktoś zaczął słuchać tego od połowy, to niech przewinie to do początku, bo jak słyszy, że pojechałam Staszkiem do Dłubaszy z Naddłubni, to nie będzie kompletnie wiedział, o co chodzi.
Tak, dokładnie. No i chłopaki
To był trochę taki cios <laughs> w kolano.
jak oni go zobaczyli, to powiedzieli mi, że ja chyba zwariowałam i że nie ma szans i tak dalej i weź to sprzedaj. A ja, że nie, nie sprzedam. Że ja go zostawiam, ale w takim razie musimy szukać czegoś na zlombol. Zlombol był wtedy we wrześniu, był lipiec. Czasu było niewiele.
No ja wtedy dostałam informację na Messengerze, nie jedziemy na zlombol.
Tak, że nie jedziemy na zlombol i w ogóle załamka.
A ja co? Nie, to niemożliwe.
I skończyło się tym, że miałyśmy, no dobra, no to trzeba znaleźć jakieś inne auto, nie? Staszek nie teraz, to pewnie w przyszłości i tak dalej, a że kupimy teraz jakiegoś gruza, którym pojedziemy na Bałkany i jak się zepsuje, to go zostawimy w rowie, jak się nie zepsuje, to przyjedziemy do domu i po prostu opchniemy to gdzieś dalej, a wrócimy do planu złombolu Staszkiem.
Plan życia. Remontu Staszka, no.
No i
I to będzie historia najpiękniejszej Skody, jaką znalazłam na złomie.
tak, dokładnie tak.
Dokładnie, dosłownie, dosłownie nie w przenośni.
Bo jakby historia była taka, że stwierdziłam, że skoro to ma być auto na jeden zlombol, niech to będzie coś, co jest szansa, że się nie zepsuje i tak, z różnych stron słuchałam, że najlepszą opcją będzie właśnie faworytka.
Przynajmniej na metę dojedzie.
No więc zaczęły się poszukiwania. Ja jakby stwierdziłam, że skoro ma być na jeden raz, to nie będziemy ładować w to nie wiadomo ile kasy. Niech to będzie po kosztach jak najbardziej. No i mój tata w ogóle bardzo się zaangażował w poszukiwania tego samochodu i on mi co chwilę podsyłał jakieś linki i w ogóle może zobacz, może taka, a może pojadę obejrzeć i tak dalej. I skończyło się to wszystko tym, że był 4 sierpnia. Ja byłam na Mazurach, na wakacjach.
Nas? No.
Miesiąc przed startem.
Miesiąc przed startem, tak.
Ja na obozach z dziećmi byłam tam.
Ty byłaś na obozach, ja byłam na wakacjach. Napisał do mnie mój tata, że jadą do Olkusza oglądać Skodę razem z naszymi kolegami z Żukołaka. No ja mówię, no dobra, nie, no to daj mi znać, jak tam i tak dalej. Po czym on za tam, nie wiem, 20-30 minut pisze mi, żebym mu wysłała numer PESEL i tak dalej, i tak dalej, że oni ją kupują. A ja <laughs> mówię, co się dzieje? No, nie widziałam samochodu ani nic, tyle co wysłali mi zdjęcie. I ja tak patrzę, tak, Jezu, jakiś ten kolor taki, a dobra, no niech będzie i tak dalej.
No, moje podejście było <laughs> podobne jak
To było straszne, bo ja ją zobaczyłam tydzień później, jak wróciłam z Mazur i ona stała już u dłubaczy w garażu i weszłam tam i jak zobaczyłam ten samochód, miałam takie o Jezu, serio?
w garażu. Łe.
I jeszcze okazało się, że no, w środku był mega syf i tak dalej, ale to auto kosztowało 800 zł, <laughs> więc jakby Więc tak, to było na złomie.
Na złomie. Ale tu musimy nadmienić, że nasza reakcja była typowo babska właśnie. Łe, jakie to jest brzydkie. Nieważne, że mechanicznie naprawdę była w dobrym stanie i nadal w sumie, no dobra, jest teraz trochę poprawek, ale była, a my tak w sumie tylko <laughs> patrzyłyśmy na to, czy dobrze wygląda.
Tak. Popatrzyłyśmy na wygląd. Czy miałyśmy taki pomysł, że chcemy, żeby nasz samochód jakoś się nazywał. No więc było, na początku to pomyśleliśmy, że to była Marlena i to było, ja nie wiem dlaczego nam to wpadło do głowy i dlaczego Mięta była Marleną. I pamiętam, że kiedyś, nie wiem, to było chyba z tydzień do wyjazdu, czy 2 tygodnie do wyjazdu na zlombol i siedzieliśmy ze znajomymi i tak zaczęliśmy gadać coś o tym, że ona ma ten kolor taki wyblakły i tak dalej, i tak dalej. I nagle takie... To po prostu taki group mind się stworzył i nagle bang, wyblakła mięta. Po prostu tak już zostało. Gdzieś tam jeszcze miałyśmy jakieś inne pomysły, ale ta wyblakła mięta siadła nam najbardziej.
Z czasem też, jak już od tego auta się zaczęło, to tak naprawdę zaczęłyśmy podchodzić bardziej technicznie może do tego, że faktycznie to auto jest w dobrym stanie, bo czym dalej jechałyśmy, to naprawdę miętka sprawdzała się.
O, mięta lubi jeździć, ona nie lubi stać. Ona jak stoi, to ja...
Tak, jak stoi, to są z nią problemy i właśnie no, dzisiejszy dzień taki był. <laughs>
Dziewczyny są przygotowane, powiedzmy coś o tym aucie. Weźmy dowód rejestracyjny.
Bo
<laughs>
Tak, pamiętamy wszystko na pamięć.
mam go!
Jakby ktoś był ciekawy, co to za samochód jest.
Tak, a co mam powiedzieć? To jest Skoda Favorit z 91 roku, co jest w ogóle zabawne, bo my byłyśmy <laughs> święcie przekonane przez rok, że to jest z 92 roku. I dopiero kiedyś tak w dowodzie tak patrzy, tak, ej Kaja, Mięta jest z 91.
W tamtym roku jak ubezpieczaliśmy, pani nam powiedziała.
Tak, że mamy auto z 91, a my taki szok, jak to? Przecież jest z 92.
Nie może być.
I nie chciałyśmy się na to zgodzić, no ale jednak dowód mówi prawdę. Nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. To z tego, co tutaj piszę, to mamy pojemność 1.3 i to jest wszystko, co wiem i co umiem przeczytać z tego.
Okej, 2018 rok, wyblakła Mięta, czyli wasza Skoda i wy jedziecie same w dwie.
Wtedy.
3 wtedy, tak, nasz pierwszy złombol był w 3 dziewczyny.
Znaczy pierwsze w kobiecy zespół.
Pierwszy, tak.
Koleżanka
Koleżanka Patrycja, pozdrawiamy Patrycję gorąco.
<laughs> Kaja Macha.
Tak, Patty pojechała z nami wtedy jako miętka.
Przejechałyście bez problemu?
Właśnie tak, to było świetne, bo kupiłyśmy auto za 8 stówek na złomie.
To ja mam teraz takie pytanie do was. Ile w tych wszystkich wyprawach jest tej przyjemności wjazdy starym samochodem? Ile jest przyjemności podróży, a ile jest przyjemności w byciu ze sobą?
Wiesz co, jeśli chodzi w ogóle o podróżowanie miętą, to ja na przykład uwielbiam nią jeździć i lepiej mi się nią jeździ niż moim Audi <laughs> często, jest mi tam wygodniej. I w ogóle i na przykład często jest tak, że jedziemy na zlombol i potem ja po złombolu jeszcze przez 2 miesiące jeżdżę miętą, bo nie jestem w stanie się z nią rozstać.
No Mięta się okazała bardzo komfortowym autem, naprawdę. Mamy stare fotele, które w ogóle nie są wymienione od kupna ze złomu i naprawdę są wygodne. Długa podróż, jak najbardziej. Na przykład mnie nigdy w niej kręgosłup nie bolał, nawet jak się jeździło po ileś tam kilometrów.
A w tym roku jeszcze sprawdziła się jako idealne miejsce do spania.
Tak, bardzo dużo razy w tamtym roku, tak, na Irlandię.
Naprawdę. W 2019.
A zdarzyło się, że akurat, no bo były problemy z kempingami, no to dużo w aucie i naprawdę.
Okazało się, że lepiej niż w namiocie po prostu.
Tak.
Tak, a jeśli chodzi o spędzanie czasu, to my z Kają staramy się w miarę często spotykać, więc albo ja jadę do Wrocławia, albo Kaja przyjeżdża do Krakowa.
Mięta stoi, Skoda stoi tutaj, nie? W Krakowie?
Tak, Mięta jest w Krakowie, ma swój domek w Krakowie.
No w tamtym roku tylko miała epizod na 2 wesela, ją zabrałam do Wrocławia.
W 2019 jedziecie do Irlandii, ten samochód się znowu sprawdza? Jedzie bez problemu? <clears throat> Czy przechodzimy do drugiej części opowieści?
To ja się poprawię.
Bo ja was chcę złapać w momencie, kiedy przebieracie się w stroje robocze i zaczynacie <laughs> robić przy tym samochodzie, naprawiać go.
Zacznijmy tą część.
Prawdziwą opowieść.
Tą prawdziwą opowieść o naszej Irlandii. Generalnie było tak, że auto ostatni raz chyba jak wyjechało od mechanika, to było tydzień przed wyjazdem, miałyśmy problem z płynem chłodniczym, tam się wszystko gotowało, w ogóle fontanny leciały i tak dalej, i tak dalej. Do tej pory nie ogarniam, co tam się stało, ale jakby stało się. 4 dni przed wyjazdem był zrobiony rozrząd nowy. Generalnie jechałyśmy autem, które było sprawne. W sumie przez większość czasu, przez większość trasy nie miałyśmy najmniejszego problemu. Wszystko pięknie, elegancko tam szło.
Tam podstawowe takie rzeczy, no chłopaki nam pomogli tam ogarnąć taki podstawowy przegląd, jakieś tam małe pierdółki.
Bo grubsze robicie wy, nie?
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Ale tak, zakładamy robocze ciuchy, siedzimy w garażu 3 dni i napierdzielamy. Nie. I zawozimy auto do mechanika po prostu i płacimy mu za to, żeby zrobił samochód. Ale kiedyś dojdziemy do tego, że będziemy to robić same. W każdym razie no, nasza podróż szła sobie świetnie aż do Dublina. Po nocy na kempingu w Dublinie ruszyliśmy, żeby pozwiedzać Dublin. No i jechaliśmy sobie jakimiś takimi obrzeżami i tak dalej. I był taki, nigdy tego nie zapomnę po prostu, to jest historia życia, mam wrażenie. Był sobie taki murowany mostek. I my przejeżdżamy przez ten mostek i nagle słychać taki metaliczny dźwięk, coś nas podrzuciło do góry, ja próbuję wcisnąć sprzęgło, nic się nie dzieje, wciskam gaz, nic się nie dzieje. Chciałyśmy krzyczeć do chłopaków na radyjku, że coś nam odpadło, nic nie działa. Jakby jakaś jedna wielka masakra. I mieliśmy dużo szczęścia, bo z boku było pobocze.
Znaczy chodnik taki bardzo duży był.
Taki szeroki chodnik, więc było gdzie zjechać.
No.
<laughs> Zjechaliśmy tam i ja pamiętam swoją reakcję na to wszystko i ona też jest uwieczniona i można ją znaleźć na profilu Team Złombolki, bo Lina wrzuciła to do sieci. Ja generalnie nie mogłam w to uwierzyć, jak usłyszałam, że poszedł nam rozrząd, który był zrobiony tydzień wcześniej.
Znaczy,
W każdym razie no ja totalnie nie mogłam w to uwierzyć. Ja po prostu stałam tam i się śmiałam, bo nie byłam w stanie uwierzyć w to, że coś takiego się mogło wydarzyć. Chłopaki tam chwilę wcześniej szukali jakiegoś speca od gazu gdzieś tam w okolicy. Trafili do polskiego mechanika w Dublinie. No więc jakby jedynym naszym pomysłem wtedy było to, żeby Miętę tam zatargać i no i że może on coś nam poradzi. No i tak właśnie było, no. Wrzuciliśmy Miętę na hol i pojechaliśmy, a za nami przyjechała cała, cała gromadka nasza. No i dojechaliśmy do tego mechanika, który wziął auto na warsztat i to było 70 km od mety Złombola, która była tego dnia właśnie. I on mi powiedział, że to auto nie wyjedzie Dzisiaj, żebym sobie jechała tam, gdzie mam jechać i przyjechała po samochód jutro. A ja po prostu załamka, jak to Mięta nie dojedzie na metę? Przecież, o Boże! No, w każdym razie Arek, który był właścicielem tego zakładu mechanicznego, który tam też sam pracował, no po prostu przefantastyczny człowiek. Jak dowiedział się jakby o co chodzi, jak zobaczył moje lamenty wszystkie i tak dalej, to stanął na głowie i ściągnął w ciągu 2 godzin ostatni rozrząd do Skody, jaki był w Irlandii. No i tak po tych bodajże 6 godzinach Mięta wyjechała na własnych kółkach z Dublina, ale to nie był koniec naszych przygód. Wtedy jeszcze była wizja tego, że wow, zdążymy dojechać na metę, otworzymy tego szampana i w ogóle. No ale jakieś 30 kilometrów przed metą, tak mi się wydaje, odmówił nam posłuszeństwa alternator.
Alternator.
I po prostu jechaliśmy i nagle przestaliśmy mieć prąd w samochodzie. Jechaliśmy taką wąską drogą, to już była taka szaróweczka, no to jeszcze coś widzieliśmy, a potem było coraz ciemniej i ciemniej, a my nie mieliśmy świateł, nasze światła się tak ledwo żarzyły, więc skończyło się tym, że ostatnie kilkanaście kilometrów pokonywaliśmy w ten sposób, że kolega prowadził, a ja na nawigacji i teraz skręć w prawo, skręć w lewo, ostry zakręt w prawo. I dosłownie 3 minuty byliśmy od mety, gdzie był wypadek. Ten wypadek, w którym, jak pewnie wszyscy zainteresowani pamiętają, gdzie nasz złombolowy Polonez zderzył się z BM-ką. My dojechaliśmy zaraz po tym po prostu i akurat przyjechały służby i zablokowali drogę, więc my tam stanęliśmy i wtedy auto zdechło już całkiem. Zadzwoniliśmy na kemping do reszty i chłopaki przywieźli nam inny akumulator pożyczony od złombolków.
Pożyczony od złombolków. Od złombolków.
Więc staliśmy tam, czekaliśmy i dojechali. Mięta wjechała na metę
Jesteście dosyć waleczne, nie? Albo dosyć, bardzo waleczne.
o 1:00 w nocy. Nie wiem, no ja mam tak, że ja sobie nie wyobrażam, żeby nie dojechać na przykład na tą metę, no.
Czy może... Znaczy tak. W sensie my sobie tego nie wyobrażamy i dlatego może nasza wiara pomaga temu autu, auto pomaga nam. Może staramy się być ile możemy i ile oczywiście jesteśmy mega wdzięczni osobom, które nas w tym wspierają i nam pomagają, bo oczywiście w niektórych wypadkach nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo się po prostu na tym nie znamy, więc...
No ale jakby nie było, jest to żeński zespół, nawet tak się zastanawiam, przecież Skoda to też jest rodzaj żeński, nie?
Tak.
Więc to jest ważne. A powiedzcie mi ten aspekt właśnie kobiecy, czy wpuszczacie do swojego samochodu ekipę mężczyzn, czy to jest zakazany teren?
Więc jeśli chodzi o tak całościowo na wyjazd, to nie.
Oczywiście.
Ewentualnie jak wpuszczamy kogoś, kto może być i nazywać się ekipą wyblakłej mięty, to są tylko kobiety, ale zdarzało nam się po drodze, bo my jeździmy taką większą ekipą, więc zdarzało się nam po drodze, że po prostu się wymieniamy się składami. Że tam, no to wtedy jakiś chłopak może do nas przyjść.
No, albo... Tak. Albo...
A o czym się rozmawia za kierownicą, jak jedzie się w żeńskim zespole?
To jest bardzo różnie. Zależy od dnia. Na przykład chyba ja największy ubaw, jaki miałam u nas w Mięcie.
Znaczy rozumiem, że nie rozmawiacie sobie, słuchaj, ten silnik nie chodzi zbyt równo, wrzuć na trójkę.
A ale zdarza się.
Nie, ale zdarza się. Jest czasem takie, ej, słyszałaś to?
To coś stuka.
Coś tam stuka dziwnie. Ale ja nie wiem, co to jest. A dobra, dajmy radio głośniej. <laughs> Mniej więcej tak to wygląda. No chyba, że coś zaczyna śmierdzieć, to wtedy krzyczymy na radiu: ej, coś nam śmierdzi, coś nam śmierdzi. No i wtedy się zatrzymujemy i tak chłopaki tam zaglądają, czy faktycznie coś śmierdzi, czy nam się tylko wydawało. Miałyśmy jeden wypadek taki, że Kaja sobie na przykład wkręciła włosy w wiatrak. W tym momencie okazało się, że nie mamy ani pół śrubokręta w samochodzie, <laughs> żeby...
Tak, to był znowu, gdzie nic nie wzięłyśmy po prostu, żeby cokolwiek zrobić.
Tak, nie miałyśmy nic. I Kaja siedziała z tym wiatrakiem przyczepionym do włosów.
<laughs> Żartujesz.
Nie. Mamy na to dowody rzeczowe w postaci zdjęć, w postaci filmu i tak dalej.
I włosów przy dyplomie.
I włosów na dyplomie, tak?
Znacie jakieś inne ekipy kobiece, które jeżdżą nie tylko w Złombolu, ale w ogóle, znaczy no możemy powiedzieć o Złombolu, ale możemy też powiedzieć w ogóle, jakie wy znacie. Ja nie mówię, jakie istnieją, no bo to ciężko wiedzieć, znać wszystkich.
Mhm. Dobra, to wiem, jeśli chodzi o zlombol, to wiemy, że przed nami była malachitowa malaria i dziewczyny jeździły zielonym maluszkiem. I w tym roku, w sensie na edycji do Irlandii, jechały dziewczyny bodajże dużym Fiatem i nazywały się Atomówki.
Od nas. Irlandii.
To jest wszystko, co wiem na temat żeńskich ekip. Pamiętam taką akcję na greckim, jakbyśmy na Halkidiki, że stałyśmy w kolejce w sklepie i jakaś dziewczyna za nami rozmawiała ze swoim kolegą i mówiła, że kurczę, ciekawe jak to byłoby pojechać babską ekipą, a my się tak odwracamy, jest ekstra, polecam! <laughs> I to są chyba takie dwie ekipy, o których wiemy.
Tak, w sumie więcej, nie wiem, czy może specjalnie się też nie interesowałyśmy, aż tak nie przeglądałyśmy, czy nie szukałyśmy.
Nie wiem, czy są.
Być może są, szczerze powiedziawszy.
Dobra, to jak słuchają nas teraz jakieś kobiety, dziewczyny, to co, jaki jest przepis na to, żeby stworzyć ekipę żeńską, która jeździ starym samochodem po Polsce, po Europie, podróżuje sobie?
No
O Jezu, przede wszystkim to się trzeba tolerować nawzajem i znosić jakieś swoje charaktery, no.
tak. 2-4 na dobę ze sobą, to nawet czy kobiety, czy mężczyźni, to jednak to jest samo, to jest, no my akurat zawsze na co najmniej 2 tygodnie jeździmy, żeby pozwiedzać i skorzystać z tego czasu, jak już bierzemy udział w takim rajdzie charytatywnym. Naprawdę tak, trzeba mieć tą drugą osobę, z którą nawet jak są te cięższe chwile, bo wiadomo, zmęczenie, wszystko wchodzi w grę i po prostu albo tolerować <laughs> te wybuchy.
Trzeba się dopasować, no, bo my się mega uzupełniamy w ogóle, bo ja jestem zwykle ta, która bardziej się wkurza o wszystko i w ogóle jestem taka podminowana, a Kaja jest taka, nie no co ty, przestań, jest w porządku i w ogóle.
Tak. Będzie dobrze.
Wyblakłą Miętą jako zespół będziecie pewnie jeździły jeszcze długo. Jakieś plany na przyszłość?
Jak Mięta pozwoli, to <laughs>
I do starości.
będziemy jeździły nią długo. No, na razie plan aktualnie jest taki, że Mięta w najbliższym czasie udaje się na zasłużony pobyt u pana mechanika i tam niezbędne prace muszą zostać wykonane. Potem musimy zająć się naszym wnętrzem, bo mamy do wymiany tylną kanapę i takie tam gdzieś tam uszczelnienie dachu, bo trochę nam pada do środka. I plan jest taki, że 20 czerwca stawiamy się pod katowickim Spodkiem na starcie Złombola.
Znaczy w sensie...
Ja się stawiam, bo Kaja idzie na wesele i będzie musiała dolecieć do mnie samolotem. <laughs> Ale że na metę wjedziemy razem.
Czekaj chwileczkę, to ty będziesz jechać sama?
To się jeszcze okaże, bo jakby mamy, powiedzmy, że mamy tak...
W zanadrzu dwie koleżanki, które chciałybyśmy, żeby albo obie, albo chociażby jedna z nich pojechała.
Właśnie, koleżanki są chętne dołączyć do... Zarażacie je? Czy to jest na zasadzie fajne opowieści, ale wy sobie same jeździcie?
To jest różnie, bo jak na przykład ktoś ma na tyle urlopu, pozdro Monia, że może sobie pozwolić na to, to wtedy na przykład chętnie by się wybrały, ale
Tak. No u mnie na przykład jest tak, że mam znajome, mam też znajomą, która już jeździła w Złombolu i właśnie tylko nie wiadomo, czy jej czas z uczelni pozwoli na to, żeby z nami jechała, ale też mam koleżanki, które są bardzo jakby zaabsorbowane tym, co my robimy, w czym bierzemy udział i tak dalej, i im się to podoba, ale na przykład ja bez hotelu, bez prysznicu nie ma mowy, więc są takie i takie osoby.
Wasze poczynania, co robicie z wyblakłą miętą, co robicie z waszą przyjaźnią, <laughs> można śledzić na pewno w mediach społecznościowych, na kanale, na profilu Wyblakła Mięta, nie?
tak, mamy profil na Instagramie, który nazywa się Wyblakła Mięta, mamy profil na Facebooku, który nazywa się również Wyblakła Mięta, więc teraz mamy taki trochę martwy sezon, ostatnio coś tam się uaktywniłyśmy, ale no staramy się w miarę na bieżąco dzielić się tym, co się u nas dzieje.
Informować.
No to też jest ważne dla darczyńców, żeby oni też widzieli, że coś tam działamy, a nie tylko auto stoi w garażu i wyjeżdża na zlombol, znowu stoi w garażu, więc staramy się pokazywać to, co robimy.
Jak to by was takimi opowieściami moglibyśmy tutaj siedzieć i jeszcze rozmawiać i rozmawiać. Pewnie tych historii w zanadrzu macie dużo.
No jest całkiem sporo ich.
No.
Dziękuję wam bardzo za poświęcony czas i za te opowieści. Jeżeli ktoś jest chętny, może wejść, tak jak Karol mówiła, w media społecznościowe Wyblakła Mięta i tam śledzić przygody dziewczyn. Jeżeli oglądacie, słuchacie tak naprawdę tego podcastu na YouTubie, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować. Zostawcie w komentarzu informację o tym, czy wam się to podobał ten podcast i inne. I co? Do usłyszenia w następnym podcaście. Dzięki, cześć.